Witam wszystkich serdecznie na kanale Auto Import Nieporęt. Lecimy z prezentacją auta, na którą pewnie wielu z Was czekało. Volvo osiemset pięćdziesiąt T pięć i tutaj bez dopisku, że jest to R. Dlaczego? Bo jest to po prostu faker, czyli auto zrobione na R-kę w kolorze żółtym, bananowym tak zwanym, i kolor tego auta nie jest oryginalny, to auto zostało przemalowane. Generalnie cały projekt polegał na tym, żeby zrobić z niego, no żeby upodobnić ten samochód do Volvo osiemset pięćdziesiąt R i wyszło to bardzo dobrze, bo <laughs> generalnie jak mamy na placu oryginalną T pięć R, zobaczcie, to jest jeszcze inny model jak osiemset pięćdziesiąt R, jeszcze rzadszy generalnie, ale jak jeździmy dwoma tymi samochodami, to i tak, i tak każdy zwraca uwagę na banana. To jest dziewięćdziesiąty szósty rok, auto sprowadzone do Szwecji z Włoch, wersja włoska T pięć dwulitrowa i tak mamy w dokumentach. Jest tutaj zrobiony swap, czyli przełożenie silnika. Jest wsadzony silnik dwa trzy turbo, dwieście dwadzieścia sześć koni, pięciocylindrowy. Skrzynia manualna, to jest dziewięćdziesiąty szósty rok. Przebieg bliżej nieokreślony. Jeżeli chodzi o zegar w osiemset pięćdziesiątkach, on często się psuje i tutaj zatrzymał się w dwa tysiące bodajże siedemnastym roku na przebiegu trzysta trzydzieści jeden tysięcy osiemset kilometrów. Ogólnie w dwa tysiące dziesiątym roku mamy odnotowany przebieg trzysta tysięcy kilometrów i potem samochód faktycznie bardzo długo stał, bodajże do dwa tysiące szesnastego roku ten projekt był w Szwecji robiony, czyli został samochód przemalowany cały na żółto. Oryginalny kolor to jest grafitowy, potem Wam pokażę, jak przejdziemy do wnętrza. Został zmieniony właśnie silnik, bo dwulitrowy turbo dał, że tak powiem, no, dał sobie już spokój. No i te dwulitrowe włoskie mają tam jakąś opinię, że są mniej trwałe jak właśnie te dwa trzy. Został wsadzony silnik dwa trzy turbo. Wszystko zostało zrobione w Szwecji. My przy tym aucie tutaj tak naprawdę jakichś wielkich prac nie mieliśmy. Zrobiliśmy jakiś tam serwis, zrobiliśmy wymianę tarcz, klocków z tyłu, serwis klimy bodajże, obszyliśmy kierownicę, wymieniliśmy środek. Takie pierdółki jak to przy tak starym samochodzie. E, oczywiście uruchomiony już jest licznik. E, jaki jest przebieg? No nie wiem, tak naprawdę nie można go oszacować. Samochód generalnie bardzo mało jeździł, to nie był samochód na co dzień, to nie było daily, tylko taki samochód, wiecie, weekendowy. E, więcej tak naprawdę stał po garażach, po, po warsztatach, bo ten projekt, to tak, ja to tak mówię, na takie auta to są niekończące się projekty, niż, niż jeździł. No, przyjmijmy, że mamy tutaj prawie czterysta tysięcy kilometrów, no nie wiem, możemy tak przyjąć moim zdaniem i, i tyle. I tak weźmy pod uwagę taki przebieg. Czy to jest przebieg jakiś duży na ten samochód? Powiem Wam szczerze, że nie. Silnik, z tego co rozmawialiśmy ze Szwedem, był zamontowany z przebiegiem dwieście pięćdziesiąt tysięcy, z takiego samochodu został wyjęty, tak? Więc no widzicie, tutaj przebieg tak naprawdę przy tym egzemplarzu chyba kompletnie nie ma znaczenia i nie ma się tutaj czym za bardzo sugerować. Kolor żółty bananowy to jest jeden z trzech kolorów, w których występowała tak naprawdę R K, albo z czterech z trzech, bo była czerwona, czarna i właśnie żółta bananowa. Więc w tych trzech kolorach osiemset pięćdziesiąt R wychodziło. Jeżeli chodzi o T pięć R, to mieliśmy kolor czarny, zielony i, i właśnie żółty, także w trzech kolorach T pięć R była dostępna, a później ten tak jakby model poliftowy, bo T pięć R było dostępne tylko w dziewięćdziesiątym piątym roku bodajże, a model poliftowy, czyli osiemset pięćdziesiąt R, no to już nie była limitowana edycja, tak? T pięć R-ki macie limitowane, określone liczby w danym kolorze, osiemset pięćdziesiąt R to już nie były wersje limitowane. Dobra, przechodzimy szybko do pomiaru powłoki lakierniczej. Pokażę Wam, jak wygląda tutaj powłoka lakiernicza po lakierowaniu w Szwecji. Ogólnie lakier z zewnątrz wygląda na bardzo ładny, na bardzo zadbany, nie ma jakichś sporo zarysowań, jak na tak stary samochód to naprawdę nie ma tu się za bardzo do czego przyczepić. Pokażę Wam miejsca korozyjne, gdzie się jakaś korozja ruda pojawia. Tak jak widzicie, wszędzie będziemy mieli pewnie równo około dwustu pięćdziesięciu do trzystu mikronów. Ja tego auta nie mierzyłem, powiem Wam szczerze, jak kupowałem. Ogólnie była bardzo szybka akcja, żeby ten samochód kupić. Dawno ten samochód kupiłem i bardziej ten samochód kupiłem dla, no dla zabawy tak naprawdę, no dla jakiejś tutaj reklamy, dla zabawy, żeby to auto się rzucało w oczy i tą, i tą robotę robi tak naprawdę. Rzuca się w oczy i, i mocno reklamuje moją firmę. Także myślę, że zakup pod względem reklamowym bardzo udany. Tutaj mamy pod listwą, od razu pokażę, w tym miejscu widać, że tam coś się niepokojącego dzieje i przedni prawy błotnik również w tym miejscu mamy, zobaczcie, też jakąś korozję i tutaj na samym rancie też mamy korozję. No nie usuwałem tego, bo powiem szczerze, bałem się, że będę musiał cały bok lakierować, żeby to usunąć, taką pierdołę, więc wolałem tego nie robić. Poprawialiśmy na pewno tylną klapę, ta tylna klapa była lakierowana i dołożyliśmy do tego samochodu lotkę, bo dla mnie no, osiemset pięćdziesiąt bez lotki, tym bardziej w takiej no, fejkowej wersji, no nie, nie przystoi. Dobra, przechodzimy do wnętrza, szybko Wam pokażę wnętrze. Pokażę Wam wnętrze. Wnętrze zmienialiśmy, aczkolwiek no, to nie są fotele takie, jak ja bym chciał, ale takie tylko były wtedy dostępne i takie zostały zamontowane. Bagażnik dosyć fajny, czysty, zadbany. Zobaczcie, tutaj welur niezniszczony. Nie ma rolety bagażnika. Były przyciemnione szyby, ale typowo po szwedzku, czyli beznadziejnie. Zostało to rozklejone. Poczekajcie, bo tutaj jeszcze Wam pokażę z minusów. Zobaczcie, tu gdzie niegdzie widać stary lakier nam przebija. Auto oczywiście oznaczone. I przechodzimy do wnętrza. We wnętrzu wnęki są pomalowane. Zobaczcie.
Także tutaj no, jest to zrobione w miarę tak, jak to powinno być zrobione. Jedyna wnęka, która nie jest pomalowana, to w przegrodzie pod pokrywą, pod maską, czyli w przegrodzie silnika. Dokupione zostały fotele skórzane. Tutaj z, zobaczcie, akurat kanapa tylna z fotelikiem dla dzieci. To jest taki gadżet, który Volvo wymyśliło. Awaryjny fotelik, tak to nazwijmy, dla dzieci. Został dokupiony fotel elektryczny, był manualny z pamięcią. No i ta elektryka została podpięta, to wszystko działa, pamięci chyba też działają. Fotel kierowcy jest jeszcze w ładnym stanie, ale fotel pasażera, zobaczcie, no już ma spore pęknięcia. Także no tak to wygląda. Taką tapicerkę udało mi się kupić, nic lepszego na tą chwilę nie było. Obszyliśmy kierownicę. Zobaczcie, jest zrobiona żółta nić nawiązująca do koloru z zewnątrz i mieszek tutaj też jest obszyty w żółtą nić. Tutaj widzę, że poprzedni właściciel polakierował cały ten tunel środkowy na czarno, gdzieniegdzie to delikatnie schodzi. Radio chyba dokupywaliśmy to, żeby było oryginalne, bo było nieoryginalne. Ja nie lubię w tych starych samochodach, żeby było nieoryginalne. Tutaj ten parapet w miarę się trzyma. Jak na ten przebieg tutaj za bardzo we wnętrzu, no takiego dużego zużycia nie widać. Gdzie klimatyzacja jest po serwisie, aczkolwiek słuchajcie, to jest auto stare, więc no jest po serwisie. Pytanie, na jak długo starczy, bo mówię, to są już stare rurki, wszystko w tym samochodzie jest stare, więc ta klimatyzacja teraz działa, czy za miesiąc będzie działała, no to gwarancji niestety na to nie dam, bo, no bo zawsze może jakiś zaworek puścić, gdzieś rurka delikatnie przepuszczać i tego odczynnika może brakować. Na pewno jak jest odczynnik, to klimatyzacja chłodzi i bardzo dobrze chłodzi. Mamy podgrzewane fotele, cztery szyby w prądzie, ale to chyba standard, komputer pokładowy, zobaczcie. No i tyle. Przechodzimy pod machę. I tak wygląda nasza fejkerka pod, pod maską. Jest zmieniony, zobaczcie, dolot, filtr stożkowy. Dosyć głośno, to powiem szczerze Wam, słychać. Fajne efekty dźwiękowe daje. Silnik, tak jak widzicie, pokrywa pomalowana na czarno. No i tutaj to, co mówiłem, kielichy nie są, zobaczcie, nie są pomalowane, są w oryginalnym kolorze. I tutaj cała wnęka silnika jest w oryginalnym kolorze, takim czarnym, grafitowym. Wygłuszenie maski, maska też tutaj od środka pomalowana. No ktoś się tutaj naprawdę napracował, aczkolwiek no nie jest to zrobione perfekcyjnie i to nie jest żaden samochód kolekcjonerski, broń Boże, to jest samochód raczej do zabawy. Taki samochód, który sprawia naprawdę fajną frajdę z jazdy i, i można się tym samochodem po prostu cieszyć podczas jazdy i naprawdę daje mnóstwo frajdy z jazdy i, i lubię tym autem generalnie jeździć. No bo też zwraca uwagę na siebie, nie ma co ukrywać. Czarny grill widzę, też był lakierowany gdzieś tu jakieś delikatne obszczypania. Maska generalnie jakichś takich wielkich ubytków nie ma lakierniczych. Tutaj mamy, zobaczcie, jakąś zaprawkę zrobioną i tak naprawdę tyle. Co do dokumentacji, no przejdźmy do dokumentacji, pokażę Wam dokumentację. Felgi, zobaczcie, Fajne w graficie. Ładnie się prezentują generalnie w tym kolorze. Nie wiem, czy to są oryginalne, czy nie. Tutaj na pewno zaraz ktoś z forum napisze. Można to poznać po tej R C, czy ona jest kopnięta, czy nie kopnięta. E, także ktoś się na pewno w tej kwestii wypowie. E, przechodzimy do tej dokumentacji, o której powiedziałem. E, I ona wygląda tak, że mamy instrukcję obsługi, jakiś lakier zaprawkowy i nasze zlecenie i tyle. Żadnej innej dokumentacji do tego samochodu nie ma. W aucie zrobiliśmy serwis olejowy, serwis klimatyzacji, klocki, tarcze hamulcowe z tyłu, ale klocki i tarcze były w samochodzie, także to nie są tarcze przez nas, że tak powiem, tutaj zamawiane, więc to, to tak jak naprawdę jest dołożone. Liqui Moly zalane pięć W trzydzieści, naprawa zegarów była zrobiona, te wymienione te zębatki, które przestają działać, montaż foteli. Łączna kwota tutaj, jaką zapłaciliśmy, dwa tysiące dziewięćset złotych. To nie jest jakiś duży wkład, mówię, samochód w miarę tutaj, w miarę w fajnym stanie technicznym. Co ja bym zalecał zrobić? Zmienić sobie rozrząd, jak ktoś chce tym autem dłużej pojeździć, bo to warto zrobić. Gdzieś tam wlepka jest, ale dla świętego spokoju bym to zrobił. Tarcze z tyłu nowe, zobaczcie. Ale mówię, te tarcze mieliśmy, te tarcze po prostu założyliśmy z klockami. I tyle. Auto generalnie ogarnięte. Dlaczego tak długo go mam i dlaczego tak długo nie trafiło do sprzedaży? Bo po prostu nie miałem na ten samochód kompletnie czasu. No i jakoś mi się nie śpieszyło ze sprzedażą tego samochodu. Mówię, on robi robotę taką, że jak stoi na placu obok zresztą T pięć R-ki, to naprawdę zwracają na siebie uwagę te samochody. To jest taka klasyczna cegła, klasyczne kombi. Tutaj jeszcze w manualu, gdzie naprawdę jest troszeczkę szybszy ten samochód w manualu w porównaniu do automatu, bo T pięć R mamy w automacie. Tylko że to jest, no mówmy szczerze, to jest podróba, tak? To jest podróba R-ki, więc ten samochód na pewno ma dużo niższą wartość niż oryginalny tutaj ten egzemplarz, który stoi obok, oryginał T pięć R, których wyszła limitowana edycja tych samochodów. I to jest oryginalny samochód, a tutaj macie tak naprawdę podróbeczkę, ale ta podróba zwraca na siebie największą uwagę. No i powiem Wam szczerze, wygląda naprawdę ładnie. Ma swoje wady, ma to, że tam gdzieniegdzie gdzieś ten lakier wewnątrz się obszczypuje. Nie zapominajcie, że to było robione w Szwecji, robione parę lat temu. I naprawdę ten lakier jak na te lata nie wypłowiał jakoś mocno, wygląda naprawdę ładnie. No i jest to model poszukiwany, szczególnie w tym kolorze, więc myślę, że ten zabieg zwiększył wartość na pewno tego pojazdu. Ktoś mocno to auto, że tak powiem, doinwestował, silnik też przełożył, no to też są jakieś koszty. Także to jest taki projekcik, który jeszcze ktoś może przejąć i może go jeszcze, że tak powiem, sobie pod siebie robić. Cena tego samochodu, żeby nie była za niska i żeby nie była za wysoka, no to będzie poniżej trzydziestu tysięcy. Jaka dokładnie, to zobaczycie, jeżeli auto trafi w ogóle w ogłoszenie, bo może się sprzeda z filmiku. Ja niedługo zaczynam urlop, także będzie sporo filmików wrzucanych podczas mojego urlopu. Auta nie trafiają do żadnych ogłoszeń, tylko będą na YouTubie dostępne, także możecie sobie te samochody e, przeglądać, oglądać, ewentualnie pisać wiadomości prywatne na Facebooku. Możemy negocjować. Cena poniżej trzydziestu tysięcy. Nie mówię jaka dokładnie cena, oczywiście po wszystkich opłatach. Auto gotowe do rejestracji. E, koszt rejestracji to jest dwieście pięćdziesiąt sześć złotych. No i zwróćcie uwagę na ten samochód. Naprawdę, no dla mnie mega linia, fajny kolor. Robi robotę ten samochód i generalnie zobaczcie, ile u mnie na placu jest wołowin. Cały pierwszy rząd to są po prostu same Volvo w ciekawych silnikach. Na pierwszym planie macie T pięć R, oryginał, drugi T pięć S sześćdziesiąt, potem dwa razy T sześć i pod koniec mamy trzy litry, dwadzieścia cztery zawory w manualu i na końcu król, czyli Volvo V osiem. Tak to wygląda w Auto Import Nieporęt, a tutaj sobie stoi Fake R, czyli osiemset pięćdziesiąt przerobione na osiemset pięćdziesiąt R. Trzymajcie się. Na razie. A, zapomniałem. Jedziemy na stację. Pokażę Wam Volvo od spodu, także zobaczycie, jak się prezentuje ta stara wołowina od spodu. Lecimy na stację. Zobaczymy sobie projekcik od spodu. Zobaczymy, jak wygląda podwozie tego rarytaska. Jak widzicie, w miarę, w miarę sucho. Podłoga tutaj najważniejsza, bo jest to auto dosyć leciwe, także patrzymy na podłogę. Podłużnice, tego typu rzeczy. Wydech standardowy, nie jest jakiś tutaj pozmieniany. Można zmienić, można otworzyć ten wydech. Tutaj widzę do haka. Podłoga w ładnym stanie, sprężyny czerwone, albo pomalowane, tylko na czerwono. Chyba pomalowane. Ale na pewno są obniżone, bo samochód ładnie z tyłu siedzi. Nowy filtr paliwa to montowaliśmy. Jakaś konserwacja jest zrobiona, zobaczcie, bo tak to tłusto wygląda. Tutaj na misce olejowej widzę spod korka. Delikatnie. Jakieś mamy puszczenie oleju i tak naprawdę tyle. Tak wygląda leciwe Volvo od spodu. Myślę, że krzywdy nie ma. Wygląda bardzo ładnie. Także w końcu nastał ten czas, że wjechał banan do prezentacji. Możecie się zobaczyć, co to w ogóle za projekt, co to za samochód. Zapraszam wszystkich do subskrypcji. Macie wszystko podane czarno na białym. Widzieliście wszystkie wady tego samochodu. Nie mam nic do ukrycia. Taka jest domena mojej firmy. Trzymajcie się. Na razie. Zostawcie suba albo łapkę w górę. Pozdro.